Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Witam Państwa w cotygodniowym felietonie Głos Polski. Chciałbym przedstawić Państwu dzisiaj trzy obrazki z obecnego życia Polski, a równocześnie przedstawić trzy kwestie, które być może warte są zastanowienia. Obrazek pierwszy. Klub parlamentarny odwołuje desygnowanego przez siebie wicemarszałka i zgłasza inną kandydaturę. Wydaje się, że wszystko jest w porządku, przecież każdy klub ma prawo do własnego przedstawiciela w prezydium Sejmu i w Komisji do Spraw Służb Specjalnych. Utarło się, to taki zwyczaj, który od dawna panuje w Sejmie, w tych dwóch instytucjach. Każdy klub zgłasza swojego kandydata, a reszta go po prostu zatwierdza. Utarło się, że w rzeczywistości głosowanie ma charakter formalny, bowiem kandydatura należy do decyzji klubu, który oczekuje od reszty Sejmu tylko potwierdzenia. Oznacza to także, że nikt nie powinien wchodzić w szczegóły, w charakterystykę kandydata tak zgłoszonego, w żadne tego typu kwestie. Prawo klubu, zwyczaj Sejmu. No tak by się wydawało i właśnie tego żąda obecnie od pozostałych posłów klub Palikota. Ale w rzeczywistości zasada akceptacji kandydatury jest dosyć bezwzględnie wymuszana obecnie, gdy chodzi o osobę reprezentującą ten klub i tę partię. W przeszłości bowiem, gdy chodziło o reprezentującego Prawo i Sprawiedliwość posła czy posłów w Komisji do Spraw Służb Specjalnych, Platforma Obywatelska, a także SLD stawiały często weto i Prawo i Sprawiedliwość po wielomiesięcznym oporze bywało zmuszane do wyznaczania innego posła, ponieważ Platforma Obywatelska mówiła: na tego nie zgodzimy się, musicie zgłosić innego. Okazuje się więc, że wówczas, gdy rzecz dotyczy postaw antykomunistycznych, gdy chodzi o posłów, którzy w pracy państwowej zwalczali rosyjską agenturę i przestępczość gospodarczą, a zwłaszcza korupcję, wówczas reguła mówiąca o świętym prawie klubu do własnej reprezentacji nie działa. Ale dzisiaj, gdy Palikot chce wskazać na marszałka Sejmu miłą sobie kandydaturą, to ta zasada ma bezwzględnie obowiązywać. Krótko mówiąc, tolerancja, równe prawa obowiązują, gdy chodzi o przestępstwa komunistyczne, złodziejstwo, atak na wartości narodowe i katolickie. Ale gdy chodzi o obronę polskiego interesu narodowego, gdy chodzi o ochronę chrześcijańskiego ładu społecznego i wartości narodowych, Czas nie ma równych praw, a ich domaganie się jest fanatyzmem, faszyzmem, zacofaniem. To odwrócenie sensów i znaków jest charakterystyczne dla rządów premiera Tuska i Platformy Obywatelskiej i tak symboliczne dla nich, jak Stefan Niesiołowski, który śladem Moniki Olejnik wsiada do samochodu byłego rzecznika Jaruzelskiego, pana Jerzego Urbana. Obrazek numer 2. W Polsce 800 tysięcy dzieci głoduje. Jest niedożywionych, skazanych na powolną wegetację. Tak strasznego obrazu patologii społecznej państwa nie widzieliśmy od czasów komunistycznych. Co w tej sytuacji robią media? Ano, żądają ustąpienia ministra odpowiedzialnego za politykę społeczną, domagają się pokazania projektów ustaw, zarządzeń, decyzji rządu, by zmienić ten straszliwy stan rzeczy. Dopytują się, ile pieniędzy rząd poświęci, by te dzieci ratować i jak zamierza to zrobić? Nie. Nie. Media idą do posłów opozycji i domagają się od nich odpowiedzi, czy i w jakim zakresie oni sami prywatnie pomogli jakimś rodzinom, dzieciom ubogim. Zapewne większość z tych posłów tak zrobiła, bo są ludźmi wrażliwymi społecznie i bardzo w sprawy charytatywne zaangażowanymi. Ale przecież publicznie są przede wszystkim posłami, odpowiadającymi za jakość państwa, a nie za swoją prywatną działalność społeczną czy charytatywną. Nie ma dzisiaj, jak widać, realnej kontroli ze strony mediów, a zwłaszcza tych głównego czy może mętnego nurtu. Nie ma sposobu na kontrolę działania państwa. Jest przyczynkarstwo i jest chęć personalnego ataku na opozycję. A to tylko pogłębia patologię i zapaść państwa. I wreszcie obrazek trzeci. Najpierw blisko 2 dni temu uzyskaliśmy informację, że 3,5 miliarda złotych zostanie wycofanych z funduszy unijnych przeznaczonych na polską infrastrukturę ze względu na podejrzenia o zmowę cenową przy budowie autostrad. Okazuje się, że Unia Europejska jest przekonana, że gigantyczne koszty polskich autostrad, ale i długi czas ich budowy wynika z praktyk korupcyjnych, które podwyższyły koszty i wydłużyły czas ich realizacji. Więc do wyjaśnienia tej kwestii Unia Europejska postanowiła Polskę ukarać raz jeszcze i pieniądze wstrzymać. Dzień później, w dniu wczorajszym, dowiadujemy się, że chodzi już nie o 3,5 miliarda złotych, lecz o 4 miliardy euro. A więc dużo ponad 17 miliardów złotych, sumę przewyższającą 5% budżetu państwa polskiego. Rząd Donalda Tuska okazuje się nie tylko marnotrawny, ale i odpowiedzialny za złodziejskie praktyki, jakie niszczą Polskę. Ale Unia karze za to nie tyle rząd, ile nas, obywateli.
Można się we wszystkich tych wypadkach zastanowić, jaka płynie z nich konkluzja. A wydaje mi się, że jest ona prosta. Póki będzie nas reprezentował rząd Donalda Tuska, póty takie nieszczęścia będą na Polskę spadały coraz częściej. Oby ten okres był jak najkrótszy. Z Panem Bogiem. Dziękuję bardzo.